Witam Państwa serdecznie na webinarze Rzecznika Finansowego Dostępność usług bankowości detalicznej w praktyce. Ja nazywam się Patryk Słodziński, jestem pracownikiem Biura Rzecznika Finansowego, Departamentu Dostępności, Analiz i Legislacji i dziś właśnie ten pierwszy człon nazwy naszego departamentu będzie w centrum naszego zainteresowania. Zanim przejdę do sedna, czyli o co chodzi z tą dostępnością, nasze spotkanie będzie dziś podzielone na dwie części. Ta pierwsza, w pierwszej części będę mówił ja, to będzie taka wykładowa część webinaru, podczas której postaram się powiedzieć Państwu jak najszerzej i jak najbardziej praktycznie odpowiedzieć na tutaj zadane pytanie, o co chodzi z tą dostępnością, czyli jakie nowe prawa nabyli konsumenci, jakie wymagania muszą spełniać usługodawcy, natomiast oraz co mogą Państwo zrobić i wszyscy konsumenci w sytuacji, kiedy te prawa nie są, te wymogi nie są spełniane oraz jaką rolę pełni w tym systemie rzecznik finansowy. Natomiast w drugiej części otworzymy tutaj dyskusję i otworzymy tę przestrzeń dla Państwa. Natomiast pytania mogą Państwo zadawać już teraz w funkcjonalności czatu. Na koniec ja je wszystkie odczytam i postaram się odpowiedzieć na nie. Webinar jest nagrywany, także tutaj niestety jedną możliwością jest prośba do tych z Państwa, którzy nie wyrażają zgody na uczestniczenie w nagrywanym webinarze o opuszczenie. W aplikacji ClickMeeting można w takim razie skorzystać na przykład z linku na YouTubie i tam śledzić już wyłącznie treść, natomiast na YouTube nie ma możliwości zadawania pytań bezpośrednio, czyli brania takiego aktywnego udziału w webinarze. <clears throat> Więc przechodząc już do sedna, dostępność rozumiana jest jako w kontekście naszego webinaru, ponieważ często w przypadku usług finansowych, kwestii finansowych można myśleć, że dostępność są jakieś kwestie związane na przykład z zdolnością kredytową, to zupełnie to nie jest taka dostępność usług finansowych. Mówimy tutaj o właściwości usług umożliwiających korzystanie z nich zgodnie z ich przeznaczeniem przez osoby ze specjalnymi potrzebami na zasadzie równości z innymi użytkownikami. Ta zasada równości przede wszystkim dla nas to jest samodzielność, możliwość samodzielnego korzystania z tych usług.
Jest to definicja, którą przywołałem, jest to definicja wzięta wprost z ustawy z 26 kwietnia 2024 roku o zapewnianiu spełniania wymagań dostępności niektórych produktów i usług przez podmioty gospodarcze. Ta ustawa jest też nazywana czasem Polskim Aktem o Dostępności i ta ustawa jest też takim podstawowym aktem prawnym definiującym te kwestie, jest dla nas też punktem wyjścia. Wszystko, o czym będę dzisiaj mówił, będzie miało też oparcie w tej ustawie i wynikało tak naprawdę z tej ustawy. Postaram się dzisiaj mówić w sposób jak najmniej taki prawniczy, nie zasypywać Państwa tutaj artykułami, natomiast to wszystko, o czym będę mówił, ma też oparcie w tej ustawie, więc jeżeli też później, chcąc korzystać ze swoich praw wynikających z tej ustawy, będą Państwo chcieli coś zweryfikować, to ustawa jest takim głównym punktem odniesienia. To, że ta ustawa jest w polskim systemie prawnym, wynika bezpośrednio z konieczności w transpozycji dyrektywy europejskiej, nazywanej także Europejskim Aktem o Dostępności lub czasem EAA od jej angielskiej nazwy European Accessibility Act. I mówię o tym z dwóch powodów, ponieważ raz te nazwy Europejski Akt o Dostępności lub EAA pojawiają się często także w dyskursie medialnym, więc również tak kontekstualnie wydaje mi się, że jest to istotne, jeżeli ta tematyka będzie Państwa dalej interesowała. Natomiast również ze względu na to, że jest to prawo europejskie, w stosunku do którego minął już termin na transpozycję, mogą Państwo również oczekiwać w innych krajach Unii Europejskiej, iż te wymogi, o których będę dziś mówił, będą przez usługodawców spełnione oraz podobne prawa powinny być Państwu zagwarantowane w innych krajach Unii Europejskiej. A sama dyrektywa wynika jeszcze, tutaj tak już na marginesie, jeśli chodzi o genezę, wynika z przystąpienia Unii Europejskiej do konwencji ONZ o prawach osób niepełnosprawnych i wiele z konceptów, wiele z sposobów rozumienia dostępności, które są zawarte w dyrektywie, a przez to również w polskiej ustawie, wynika z tej konwencji. I jak się ma te takie ogólne kwestie, rozumienie dostępności, konkretnie już do usług. Ustawa definiuje precyzyjnie, jakie wymogi dostępności mają spełniać konkretne usługi. Jest tam szeroki wachlarz usług, które są objęte regulacją. Natomiast takie cztery podstawowe grupy cech, które usługi muszą mieć, by być uznawane za dostępne, to jest postrzegalność, czyli właściwość usługi umożliwiającej odbiór przez użytkownika za pomocą zmysłów słuchu, wzroku lub dotyku. Te kwestie zmysłowe są bardzo istotne, ponieważ jednym z też kolejnych aspektów dostępności i dużej grupy wymagań są kwestie związane z alternatywnym kanałem sensorycznym, czyli taką właściwość, mówiąc praktycznie, taką właściwością usługi, gdzie jeżeli do jej podstawowej obsługi, do jej skorzystania podstawowo konieczne jest wykorzystanie jednego ze zmysłów, czyli na przykład należy coś przeczytać zapisanego na przykład tekstem, to usługodawca będzie musiał zapewnić alternatywną metodę do takiego korzystania z tej usługi. Kolejną cechą jest funkcjonalność. To wynika wprost właśnie z tych pojęć, które zawarte są w konwencji ONZ i tych zasad projektowania uniwersalnego. Mówimy tutaj o takiej spójności całego świadczenia usługi, ponieważ usługodawca tak naprawdę nie może wybrać sobie części usługi, która jest objęta regulacją. Cały proces świadczenia usługi musi być dostępny, więc użytkownik musi mieć możliwość skorzystania ze wszystkich oferowanych przez tę usługę funkcji, możliwości. W przypadku usług, o których będziemy tu dzisiaj mówić, bardzo ważnym aspektem jest również zrozumiałość, czyli właściwość umożliwiająca zrozumienie treści i informacji związanych z korzystaniem z usługi zgodnie z ich przeznaczeniem oraz taki aspekt już bardziej techniczny, czyli kompatybilność, czyli właściwość umożliwiająca niezakłócone współdziałanie z innymi produktami lub usługami lub też systemami, czyli na przykład przede wszystkim mówimy tutaj o narzędziach wspomagających przeznaczonych do korzystania z danych usług, takich na przykład jak czytniki. Oprócz wymagań dotyczących samych usług i sposobu ich świadczenia i oferowania, do świadczenia usług wykorzystuje się także produkty spełniające takie same wymagania dostępności. Również informacje o usługach, przed informacjami o usługach postawione są wymagania, więc tutaj także pojawia się na przykład kwestia więcej niż jednego kanału sensorycznego, odpowiednich formatów, czcionek, kontrastów. Również aplikacje i strony wykorzystywane do świadczenia usług muszą spełnić te cztery podstawowe, mieć te cztery podstawowe cechy, żeby być uznawane za dostępne. Jedynym z takich obszarów, który jest jakby dotyczy, jest około świadczenia usług, to jest kwestia dostępności architektonicznej, więc obiekty, w których te usługi są świadczone, nie są przed nimi postawione wymagania dotyczące dostępności architektonicznej.
I tak jak mówiłem, ustawa obejmuje szereg usług, których konsumenci korzystają na co dzień. My będziemy dziś mówić o konkretnym zestawie tych usług, czyli usługach bankowości detalicznej. I tutaj, jak spojrzą Państwo na ustawę, są one precyzyjnie również zdefiniowane, natomiast no, uważam, spojrzenie, ustawa definiuje usługi odnosząc się do innych ustaw, więc zakładam, że może spojrzenie na to nie do końca daje nam jasny ogląd o jakich usługach będziemy mówić. Ponadto wydaje mi się pewną komplikacją jest sama nazwa usługi bankowości detalicznej, która wydałoby się takim dosyć prostym terminem, ale który sugeruje jednak powiązanie stricte z działalnością banków, a jednak w ramach usług bankowości detalicznej są usługi, są nie wszystkie usługi świadczone przez banki oraz nie tylko usługi świadczone przez banki. Więc na potrzeby dzisiejszego spotkania uprościliśmy trochę ten zestaw, więc są to świadczone zawsze usługi bankowości detalicznej w myśl ustawy, są to świadczone zawsze na rzecz konsumentów. Umowy o kredyt konsumencki i hipoteczne, usługi obejmujące czynności działalności maklerskiej, usługi płatnicze powiązane z rachunkiem płatniczym, usługi w zakresie pieniądza elektronicznego. I nawet patrząc na to opracowane przez nas uproszczenie, wciąż z tego nie wybijają się moim zdaniem takie najważniejsze usługi, z którymi na co dzień Państwo jako konsumenci się spotykają, a które są objęte ustawą, są objęte regulacją i wobec których są wymogi dostępności, które muszą być świadczone w sposób dostępny, ponieważ w ramach na przykład usług powiązanych z rachunkiem płatniczym są tak powszechne usługi jak umowy o prowadzenie rachunku bankowego, tak popularne konta bankowe, usługi płatnicze, są to przelewy, są to płatności blikiem, więc są to rzeczywiście usługi nie tylko bardzo powszechne, ale też używane prawie na co dzień. I wobec tych wszystkich usług są w ustawie zdefiniowane wymogi dostępności. Te wszystkie usługi będą musiały być świadczone w sposób dostępny. I w stosunku do tych usług organem nadzoru jest rzecznik finansowy, stąd jeżeli ktoś z Państwa miał jakieś wątpliwości, dlaczego akurat rzecznik organizuje taki webinar, to tutaj jest odpowiedź. Tak jak mówiłem, no, ustawa definiuje usługi poprzez, ustawa Ustawa definiuje swój zakres poprzez usługi tak naprawdę, nie przez podmioty nadzorowane czy podmioty, które świadczą te usługi. Natomiast jeżeli dla kogoś z Państwa łatwiej będzie sobie jakoś konceptualizować, u jakich usługodawców można oczekiwać usług dostępnych, no na tym slajdzie jest to również tutaj pokazane. Tutaj jedna taka uwaga z perspektywy rzecznika, ponieważ ci z Państwa, którzy znają rzecznika finansowego wcześniej, mogą zauważyć, że brakuje tutaj jednego zestawu usługodawców, bowiem w stosunku do zestawu podmiotów rynku finansowego, które były wcześniej, czyli są wciąż w obszarze zainteresowania rzecznika jako instytucji wspierającej klientów podmiotów rynku finansowego, w ramach ustawy o dostępności nie ma podmiotów, nie ma firm ubezpieczeniowych. Więc same ubezpieczenia są objęte regulacją, muszą spełniać wymogi dostępności pod warunkiem, że są świadczone za pomocą internetu, sprzedawane za pomocą internetu i wtedy wchodzą w definicję usług handlu elektronicznego. Natomiast w stosunku do usług handlu elektronicznego organem nadzoru jest minister cyfryzacji. W stosunku do usług bankowości detalicznej zostało jeszcze, jest pewien szereg funkcjonalności, które również muszą być dostępne i one są specyficzne dla usług bankowości detalicznej. Są to metody identyfikacji klienta, metody związane z zapewnieniem bezpieczeństwa, metody składania elektronicznych podpisów. To wynika przede wszystkim właśnie z tej spójności świadczenia usługi i funkcjonalności, ponieważ w przypadku na przykład zlecenia przelewu cały ten proces musi być dostępny, więc to nie wystarczy na przykład, że strona internetowa banku będzie dostępna i dopiero wewnątrz tego serwisu transakcyjnego będzie można na przykład skorzystać z czytnika i przejść ten proces. Jeżeli metoda wlogowania się do tego serwisu będzie niedostępna, oznacza to, że ta usługa jest wciąż niedostępna dla konsumenta. I teraz spotykamy się w połowie sierpnia prawie. Ustawa weszła w życie 28 czerwca tego roku i co do zasady w przypadku tych usług, o których mówiłem przed chwilą, mogą Państwo oczekiwać od usługodawców dostępności.
Występują przepisy przejściowe, najdłuższe z nich dotyczą bankomatów i terminali, które mogą być wykorzystywane przez 20 lat od daty rozpoczęcia ich wykorzystywania. To oczywiście nie znaczy od 20 lat od wejścia w życie ustawy, tylko od tego, kiedy zostały wprowadzone na rynek. Natomiast co do zasady, pomimo tych przepisów przejściowych, to w większości z usług, o których mówiłem, mogą Państwo oczekiwać dostępności, co niestety nie oznacza, że 28 czerwca o północy obudziliśmy się w rzeczywistości pełnej dostępności produktów i usług. Ustawa nie obejmuje małych przedsiębiorstw, natomiast no jest pewne też rozróżnienie, jeśli chodzi o skalę przedsiębiorstw, nawet w ramach tego ograniczonego zakresu i no, zdajemy sobie sprawę z tego, że niektóre przedsiębiorstwa będą potrzebowały trochę więcej czasu na wprowadzenie zmian. Przedsiębiorcy mają obowiązek natomiast już po 28 czerwca zgłaszać do Rzecznika Finansowego niedostępność danej usługi, która jest objęta regulacją, i proponować czas na usunięcie tej niezgodności z przepisami. Natomiast Państwo jako konsumenci nie muszą nad tym przechodzić do porządku dziennego, zupełnie jeżeli spotkają się z usługą świadczoną w sposób niedostępny i tutaj ustawodawca przewidział takie dwie ścieżki. Pierwsza ścieżka to tryb skargowy, skarga. W tym trybie konsument składa skargę do podmiotu, który świadczy daną usługę. W ramach tego trybu, składając skargę, konsument, kierując ją do podmiotu, musi wskazać, jakiej usługi dotyczy ta skarga, jaki wymóg dostępności nie został jego zdaniem spełniony, zażądać oczywiście zapewnienia dostępności oraz ma jeszcze prawo wskazać, w jaki sposób uważa, że ta dostępność powinna być zapewniona. Ponieważ no, ustawa stawia pewne wymagania, natomiast nie determinuje sposobów zapewniania dostępności, więc tutaj mogą być różne podejścia po stronie podmiotów i konsumenci mogą mieć też różne wyobrażenia. Dlatego ten tryb jest o tyle również tak konstruktywnie ciekawy, bo może dawać usługodawcom dużo lepszy ogląd rynku i oczekiwań konsumentów. Tak czy inaczej nie jest to taki tryb zupełnie bez sensu. To nie jest wyłącznie kwestia informacji podmiotu o tym, czego oczekują klienci, bowiem po wpłynięciu skargi podmiot musi się ustosunkować do niej. Ma na to 30 dni. W wyjątkowych sytuacjach, jeżeli sprawa jest bardziej złożona i jest uzasadnienie wydłużenia tego terminu, podmiot może wydłużyć ten termin do 60 dni, natomiast musi wtedy poinformować skarżącego o przyczynach. I jeżeli podmiot uznaje skargę, wtedy ma 6 miesięcy na wprowadzenie takich zmian, jakie skarżący żądał. Natomiast jeżeli podmiot by nie ustosunkował się w ogóle do państwa skargi, pozostawił ją bez odpowiedzi, to wtedy po upływie ustawowego terminu uznaje się tę skargę za rozpatrzoną pozytywnie i podmiot ma obowiązek również spełnić żądanie skarżącego. Drugim trybem, niestety to zostało również skargowe, drugim trybem jest tryb zawiadomienia, nazwany już publicznym, i w ramach tego trybu każdy może złożyć zawiadomienie na usługę świadczoną w sposób niedostępny do prezesa Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Co ważne, różnica polega przede wszystkim na tym, że może to złożyć rzeczywiście każdy, także osoba, która nie ma jakiegoś stosunku prawnego z usługodawcą, więc również fundacje czy osoby w jakiś sposób reprezentujące osobę ze specjalnymi potrzebami i nie ma obowiązku wyczerpania trybu prywatnego. Czyli na przykład nie jest to tak jak w przypadku innej działalności rzecznika finansowego, gdzie należy wyczerpać tryb reklamacyjny, żeby zwracać się do rzecznika na przykład o interwencję. Tutaj można rozpocząć całą procedurę od trybu zawiadomieniowego. I no, ważna informacja, pierwszym adresatem jest prezes PFRON. Więc nawet jeżeli jest to usługa bankowości detalicznej, są Państwo przekonani, że jest to usługa bankowości detalicznej, skargę kierujemy do prezesa PFRON i prezes wtedy przekazuje zgodnie z właśnie, jeżeli jest to usługa bankowości detalicznej, o której dzisiaj rozmawiamy, wtedy prezes przekazuje taką skargę do rzecznika finansowego. Rzecznik finansowy może prowadzi postępowanie przygotowawcze i w ramach tego postępowania może wszcząć kontrolę. W wyniku tej kontroli może wezwać podmiot do działań naprawczych, które dążą do usunięcia tych problemów ze spełnianiem wymogu dostępności lub jeżeli podmiot nie współpracowałby z rzecznikiem w jakiś sposób bądź uporczywie nie spełniał tych wymagań, może zakazać oferowania lub świadczenia usługi przez okres do 180 dni. Może również po prostu zakazać oferowania lub świadczenia usługi, a także nałożyć na podmiot karę pieniężną. To jeśli chodzi o moją część, to zbliżamy się ku końcowi. Sporo jeszcze dodatkowych informacji znaleźć można ogólnie, jeśli chodzi o stosowanie ustawy na stronach PFRON. Tam są wytyczne, właśnie różnego rodzaju pytania i odpowiedzi. Natomiast my jako Rzecznik Finansowy również uruchomiliśmy własną podstronę adresowaną wyłącznie do konsumentów w kontekście wymagań dostępności. Tam mogą znaleźć Państwo część z tych informacji, o których mówiłem dzisiaj. A w sytuacji, kiedy mają Państwo jakieś konkretne pytanie dotyczące wykonywania tej ustawy, dotyczące jej zakresu, można również kierować pytania do nas bezpośrednio na adres mailowy, który tutaj się powinien Państwu wyświetlać.